Cześć kochani, witam wszystkich miłośników budowy domów sposobem gospodarczym. Dzisiaj trochę później przyjechałem, bo musiałem wymienić szarpak w agregacie. Trochę mi się rozleciał. Ten był na plastikach. Coś chyba odbiło mi trochę przy odpalaniu i rozsypało mi ten kosz. Ale zamówiłem hondowski i okazało się, że idealnie pasuje. Jest nieporównywalnie lepszy. I pasował na wszystkie otworki, wszystkie rozstawy, praktycznie jest identyczny, tylko konkretniejszy już nie na plastiku, na beleczkach. Także będziemy działać. Mam już wszystkie cztery narożniki. Pierwszy rządek ogarnięty, jeszcze został mi ten rządek ze stopą kominową w salonie i tam parę bloczków do rozmierzenia pod stopę kominową, pod główny komin w kotłowni. No i będziemy już wtedy jechać maksymalnie po całościach, tylko do żyłeczki. Tu już kawałek może skończę pod fajrant, zawsze taki element zostawiam na koniec. Zostaje mi dużo zaprawy, żeby wykończyć, bo na narożniku jednak jest dużo zabawy, a mało idzie zaprawy. I trochę się z tym mordowałem aż do 22:30. Dobra, rozmierzamy. Dobra, odznaczamy teraz środkową. To będzie 3,17 do kantu. 3,17. Identycznie tam. I 3,17. No i w tym momencie przydadzą się jeszcze szalunki do przyłapania żyłeczki. Cyk. I 3,17.
Pętelka na wpół, środek i siedzi. Dobra, idealnie na kreseczce. Cyk. Będziemy jechać teraz już równiutko do kantu. W dzisiejszym odcinku weźmie udział znany i lubiany płyn ogólnego stosowania Ludwik zamiast plastyfikatora. Oczywiście jak najbardziej. Zobaczymy dla porównania, jaka będzie zaprawa, jaką będzie miała zaprawa konsystencja na Ludwiku. No, na pierwszy rzut oka wygląda super plastyczne. Dzisiaj przetestujemy i zobaczymy. Dobra, jedziemy teraz paseczek. Teraz idealnie chowamy z żyłką. No, tak idealnie to może aż nie musi być, to jest tylko fundament, który potem przysypiemy z każdej strony piaskiem, ale w ten sposób podszkolimy się do murowania ścian z betonu komórkowego, bo tam już musi być to zrobione idealnie. Na przykład w łazienkach, jeżeli uda się zrobić ściany na tip-top, nie trzeba będzie tynkować od razu na grzebień, kleimy płytki. Tak samo w innych pomieszczeniach też. Na przykład garaż. Wystarczy zarzucić cieniutki tynk, przeszpachlować i mamy gotowy. No, muszę przyznać, że zaprawa na Ludwiku układa się normalnie świetnie, jest super plastyczna. Może chyba podsumuję to pod fajrant, ale jak tak dalej będzie się fajnie murowało, to pokończę plastyfikatory, a już resztę będę grzał Ludwikiem.
Wyjątkowo fajnie długo elastycznie trzyma się zaprawa. Milimetr do żyłeczki, nie napinamy. Jest oczko. Jedziemy dalej. A tak nawiasem mówiąc, fajna poziomiczka mi się trafiła, że nie rozdziela się kółeczko podczas uderzania. Można stukać w momencie, kiedy ona leży na bloczku. A często bywa, że podczas drgań rozdwaja się na dwa kółeczka. To jest naprawdę poezja. Jest oczko? Jest. Dobra, teraz taka sytuacja jak tutaj. Cały bloczek nie wejdzie, czyli 30 mamy, odejmiemy 5, czyli 25. Nie mam przycinarki, to spróbujemy rozwalić go na wpół tradycyjnie.
No i dobra. Tak kiedyś w sumie, tylko to nie takim młotkiem się robi. Trzeba murarskim. Takim zastrzonym. W sumie nawet nie wiem, czy przypadkiem nie mam go na busie. Ciach. Jest docinka. Dobra. Gotowe. Rzucamy żyłeczkę. Rzucamy z żyłeczkę. Z tym moim wiązaniem. Oczko. Cyk. Cyk. Dobra. I uzupełniamy po kolei spoiny pionowe. Końcówka taczki. A zaprawa cały czas na ludwiku. Elastyczna, fajna, klejąca się. No i dobra, pierwsze rządki ogarnięte. Narożniki wszystkie gotowe. To teraz zaczynamy najprzyjemniejsze, czyli gonimy na masę. I tak samo rozciągamy żyłeczkę na centymetr. Od góry. Narożniki to są trochę jednak pracochłonne. I na te 10 bloczków potrzebuję tyle samo czasu, co na rządek z 30 na prostej linii. Oczko. Oczko na pół. I też na centymetr. Ciach. Dobra.
Już w sumie można pomału byłoby rozszalowywać, ale tak fajnie idzie murowanie, że nie chce mi się przerywać, także pewnie albo będę to robił w międzyczasie, albo już na koniec, jak z większego ogarnę. Dobra, zaprawa ciągle na Ludwiku, bo fajnie długo trzyma, jest super elastyczna. Woda też fajnie z niej nie odchodzi. Dobra, grzejemy. Obsypię jednak ławę już teraz trochę piaskiem, żeby później nie skreptać, zwłaszcza zanim wszystkie warstwy obgonię. To już część poprzystaje, trzeba potem będzie się z tym bawić i rzeźbić, skreptać. Tak, żeby te wałeczki po całości wychodziły i później, żeby nie trzeba było szpachlować, tylko żeby spójnia była pełna. No to co upadnie, jak widać, pada na piasek. Nie trzeba potem będzie tego rzeźbić. Ok. Do poziomu, bloczek do bloczka. Pierwszy był ustawiony pod poziomiczkę. W sumie nie musiał być ustawiony pod poziomicę, bo przecież ława jest zrobiona cała w poziomie. Ale niech to będzie zrobione już profesjonalnie. Ostatni bloczek już będę ustawiał pod poziomicę. Zwłaszcza jeżeli ten ostatni bloczek byłby ostatnim bloczkiem bez wieńca, to już tamten naprawdę trzeba zrobić precyzyjnie i żyłka już powinna już po samiutkim kancie. W sumie można też może być centymetr poniżej, ale już wtedy trzeba się do tego w miarę idealnie przykładać, chociaż pierwszy rządek też będzie betonu komórkowego położony na zaprawie, także tam jeszcze będzie pole manewru, także 3 mm plus minus. W sumie takiego błędu i tak nie będzie. Dzisiaj mam taki ambitny plan, żeby jeszcze zanim się ściemni, a nawet wcześniej dużo, skończyć tą ściankę tych parę rządków, po to, żeby jutro popracować trochę po włosku, czyli przyjechać skoro świt, potem zrobić w środku dnia małą siestę, a potem znowu do zmierzchu, bo jutro według mojego czasu jest sobota. Nie wiem w sumie, kiedy będziecie ten filmik oglądać, bo nie wiem, kiedy się wgra. To będzie wszystko zależało od tego, jak moja córcia będzie korzystała z internetu i jaka będzie przepustowość. Jak będzie ostro Dawać po bajach, to ten film się będzie wgrywał nawet 48 godzin. Okej, możemy sobie którąś strzelić. No i tak idziemy do końca. No zobaczcie, jak się fajnie urabia zaprawa na Ludwiku. Jak masełko. Pamiętajcie o wiązaniach. Tak samo jak na narożnikach każdy bloczek jest przywiązany, tak samo musi być przywiązany na tych ścianach spinających wewnętrznych, tak samo na ławach kominowych. Nie może po prostu leżeć bloczek na bloczek, tak aby spoina nigdy nie pokrywała się pionowa spoiną, po prostu to strzeli. Musi być po prostu za każdym razem przywiązane. Tak jak tutaj na narożnikach i tak samo tutaj. Teraz pójdzie po prostu bloczek taki. Tak samo na ławach kominowych. Jutro, mam nadzieję, zobaczymy, bo jutro z samego rana mam taki plan, żeby tą już dłuższą ścianę całą od przodu przegonić. Zrzucić tamten bloczek po kolei, żeby już nie chodzić z palety. Także jeśli trzeba będzie ciąć bloczek na ławach, no to trzeba będzie po prostu go docinać, ale musi być przywiązany. Nie tak jak w przypadku ścianek działowych, które mogą być po prostu doklejone, tylko pospinane, to jest jednak fundament. To jest jedna wielka podstawa naszej konstrukcji. Cyk. I wiązanie. Dokładnie siada. Bez młotka praktycznie. Od razu mówię, że nie jest to <laughs> reklama Ludwika. Tak nawet się zastanawiałem dzisiaj. W sumie kazałem żonie, jak była w sklepie, kupić mi Ludwik. Kupiła nawet. Jutro będzie cytrynowy. <laughs> Ciekawe, czy na cytrynowym też tak dobrze zaprawa się urabia. Ciekawe, zastanawiałem się, czy na innych płynach do naczyń też tak fajnie się muruje. Nawet może zrobię próbkę jutro na jakimś innym.
Cały czas ładnie się trzyma. Wychodzi pełnymi wałkami. Jest oczko. Tutaj, żeby nie wypinał tylko żyłki. I ten pion, jak z tamtej strony tak ciągnąłem żyłką, to ten pion trzeba wyprowadzić po prostu. Jest. Dobra. I jedziemy dalej do końca. I później tak samo tu będzie wiązanie w drugim rządku. Zresztą to zaraz pokażę. Później znowu. No i tutaj po prostu kolejny jeszcze bloczek trzeba będzie ustawić i cały czas kończyć tak jakby ten winkielek narożnik. I później żyłkami tylko ciuk, ciuk, po całości. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić przepusty w bloczkach na rury kanalizacyjne 160. Także przynajmniej te 18 cm, 17, 16 w sumie i też tak, żeby było oczywiście z wiązaniem. Tutaj na górę pójdzie bloczek. W następnym rządku też pokażę. I tu akurat u mnie wychodzi przynajmniej minimalna spoina 2 cm, 2 i 2 na górze to 4, plus 12 to 16. Akurat na 160. Tutaj na legalu już mamy 14, plus jeszcze 2 cm. Także bezproblemowo. Oczywiście ze spadkiem. Tu będzie akurat tu będzie wyjście do szamba, do zbiornika na ścieki. W tym miejscu będzie kuchnia, dalej łazienka. Będzie jeszcze w tej ściance spinającej jeden przepust. I jeden przepust będzie ostatni przy kominie od kotłowni, który będzie przechodził na górę. Także teraz ten przepust robię na trzeciej warstwie. Kolejny przepust już ze spadkiem będzie na czwartej warstwie. I ostatni, ten najwyższy, który będzie spływało, na piątej warstwie, tak żeby cały czas spadek był zachowany. Tu jeszcze będzie oczywiście nasyp trochę ziemi, także ta rura będzie schowana jakieś 40 cm na początku, później jeszcze będzie oczywiście szła spadkiem. Dobra, no i tutaj oczywiście wiązanie, tak? Teraz jedziemy pełnym bloczkiem.
Tutaj bloczek będzie do styku i kolejny przewiązany i z powrotem. Także cały czas ściana będzie przewiązana. O tym nie zapominamy, żeby nie było do styku, tak żeby w tym miejscu nam nie strzeliła, bo jak też strzeli, to automatycznie tamta górna też może się zruszyć, chociaż górna też będzie wiązana ścianka. Ok, jedziemy dalej. No dobra, kochani, to by na tyle już byłoby dzisiaj praktycznie. Trochę mi zabrakło zaprawy, także już nie będę na jeden rządek spoinowanie rozrabiał, bo to zdecydowanie więcej. Przepust zrobiony na wiązaniu. Wiązanie też, tylko zespoinować ostatni rządek. Także lecę w kimono, a jutro przyjeżdżam skoro świt. Wezmę kątówkę, to zrobimy te docinki na ławy i jadę na masę, także jutro już będę wiedział, ile za jeden taki pełny dzień murowania można tego bloczka, bo jak na razie to tylko wszystko było po pracy. A także jutro przetestujemy, ile za jeden pełny dzień można tego bloczka jednoosobowo zrzucić. Jeszcze przygotować żwir i będzie fajra. Dobra, to co? Trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!